Nową misję. Uratuj wieloryba. Użyj lewego drążka, by przeglądać misję i naciśnij przycisk krzyżyk, by zaakceptować swój wybór. Psi Patrol, zbiórka w bazie. Psi Patrolu, na plażę w zatoce wypłynął wieloryb. Kapitan Turbot ma super wytrzymałą linę, która może pomóc go ocalić, ale lina wpadła do wody. Musimy ją wyłowić. Marshall musi dotrzeć do wieloryba i użyć działek wodnych, by polewać go wodą. Zuma może zanurkować pod wodę, by wyłowić super wytrzymałą linę i oddać ją kapitanowi. Chase użyje syreny, żeby odganiać z drogi ptaki. Dobrze! Psi Patrolu uratujmy wieloryba, który wypłynął na plażę. Marshall! Zuma! Chase! Marshall! Pomóż Marshallowi dostać się do wieloryba, by mógł polewać go wodą z działek wodnych. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Perfekcyjnie!
Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne przekąski nagrody. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Niedaleko. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Złoty odcisk łapy został zebrany. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Podążaj tą drogą, aby dotrzeć do wieloryba na plaży. Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Znaleziono złoty odcisk łapy. Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Wybierz psią umiejętność, którą chcesz użyć. Wspaniale! Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz. Ptaki blokują nam przejście. Potrzebujemy Chase'a, żeby przegonić je z drogi. Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci iść dalej. Dobrze, teraz możemy kontynuować. Złoty odcisk łapy. Masz go! Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Zebrano kolejne psie przekąski. Wybierz odpowiednią psią umiejętność.
Wspaniale! Po powrocie do bazy można otrzymać specjalne przekąski nagrody za zebranie wystarczającej ilości psi. Znaleźliśmy wieloryba! Teraz Marshall może użyć działek wodnych, żeby polewać go wodą. Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci ruszyć dalej. Udało ci się! Kieruj strumieniem wody przy pomocy lewego drążka. Prawie skończone! Tak trzymaj! Tak jest! Skoro wieloryb jest już polewany wodą, kolej na Zumę. Pomóż Zumie zanurkować, by odnaleźć super wytrzymałą linę i oddać ją kapitanowi Turbotowi. Zuma! Chodźmy dalej! Widzisz ten znak dla nurków? Tutaj Zuma może zanurkować pod wodę, aby dostać się do liny, której pociągnięcie opuści most. Pomóż Zumie zanurkować, naciskając przycisk kwadrat. Dobrze! Zumie udało się opuścić most. Ruszajmy dalej! Spróbuj znaleźć wszystkie psie Znaleziono złoty odcisk łapy. Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Idź dalej, by pomóc Zumie znaleźć zatopioną linę kapitana Turbota i przynieść ją z powrotem. Po powrocie do bazy można otrzymać specjalne przekąski nagrody za zebranie. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Której psiej umiejętności powinieneś użyć? Tak jest! Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski.
Kiedy zobaczysz symbol pływaka, to znaczy, że Zuma może tutaj pływać. Pomóż Zumie pływać, naciskając przycisk kółko. Na miejsca, gotowi, start! Pomóż Zumie pływać! Użyj lewego drążka, by poruszać Zumą w wodzie w górę i w dół. Uważaj na ryby i wodorosty. Płynięcie w nie spowolni Zumę. Wykorzystaj prądy wodne. Dobra robota! Złoty odcisk łapy został zebrany. Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. Użyj lewego drążka, by omijać ryby i wodorosty. Tak jest! Zebrano wszystkie psie przekąski z tej misji ratunkowej. Świetnie! Zumie udało się przeprawić przez wodę. Pomogliśmy kapitanowi Turbotowi uratować wieloryba. Wieloryb jest bardzo szczęśliwy. Brawo, Psi Patrolu! Za zebranie tylu przekąsek otrzymano platynową psią przekąskę. Wszystkie złote odciski łapy zostały znalezione. Obrazek tej misji ratunkowej został odblokowany. Aby ponownie zobaczyć